Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj miał na ten kanał wlecieć vlog, ale jak widzicie po tytule, dzisiaj pogadamy sobie o tym, dlaczego Dubaj jest obrzydliwym miejscem i czy w ogóle takim jest. Idąc do samochodu, zobaczyłam dzisiaj tę rolkę.
Przed turystami z całego świata, a dopiero mieszkańcy, którzy uciekli, opowiadają, co tam się dzieje naprawdę. Zobacz do końca, a już nigdy nie spojrzysz na to miejsce z podziwem. Dubaj większości z nas kojarzy się z drogimi samochodami i luksusowymi hotelami, ale w rzeczywistości to miejsce, w którym handel ludźmi i ukrywanie przestępców jest normą. Ten chłopak przyjechał pracować do hotelu Hilton w Dubaju. Pracownikom zabrano paszporty i od tej pory zgodnie z prawem stali się własnością pracodawcy. To pracodawca decyduje o twoim losie, czy możesz opuścić kraj lub zmienić pracę. Gabi został przewieziony do obozu pracowniczego znajdującego się na pustyni. Pracowali po 16 godzin dziennie, 6 dni w tygodniu za grosze. A kiedy pod pretekstem chciał opuścić Dubaj, usłyszał, że będzie to możliwe tylko jeśli dwóch jego kolegów z pracy weźmie na siebie pełną odpowiedzialność za to, że wróci.
I możecie sobie wyobrazić, że jest to naprawdę solidny zarzut w stronę Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Dlatego dzisiaj chciałabym pogadać o tym, czy jest to prawda, czy nie. Więc może zacznijmy sobie od tego, co mówi prawo. A prawo w tym względzie mówi bardzo jasno. Prawo federalne numer 6 1973 mówi o tym, że paszport jest waszym prywatnym dokumentem i to oznacza, że nie musicie go nikomu dawać. Mamy tutaj też taką instytucję jak Ministerstwo Zasobów Ludzkich i Emiratyzacji i zgodnie z tym, co oni piszą na swojej stronie, pracodawca może wziąć wasz paszport tylko w momencie, kiedy załatwia wam wizę na pobyt. Więc wiecie, on bierze ten paszport, załatwia, później musi wam to oddać. I tutaj jeszcze jest jedna kwestia, kiedy pracodawca może być w posiadaniu waszego paszportu. Mianowicie wtedy, kiedy aplikuje o waszą wizę, kiedy przedłuża waszą wizę lub kiedy anuluje waszą wizę. I tutaj co do punktu ostatniego, to już się troszeczkę zmieniło, dlatego że kiedy ja odchodziłam ze swojej poprzedniej pracy, to wszystko odbywało się przez internet, więc nikt nawet nie brał waszego paszportu po to, żeby ta wiza została anulowana, tylko dostawaliście maila, że ten proces został już zakończony, natomiast w waszym paszporcie niczego nie było. No ale dobra, czy w takim razie wierzę w to, że ta historia przedstawiona w tamtym wideo jest prawdziwa?
A no oczywiście, że wierzę, że tak, że jest prawdziwa. Więc jak to ma się w ogóle do prawa, które tutaj obowiązuje w ZEA? Więc od początku, ja oglądając to wideo byłam w ogóle zdziwiona, że ten człowiek, o którym mowa jest w tym filmie, wyjechał właśnie do Zjednoczonych Emiratów Arabskich, do Dubaju, żeby tutaj pracować. Jestem zdziwiona, że ten człowiek w ogóle przyjechał tutaj z Europy po to, żeby pracować gdzieś tam w takich mało płatnych pracach, bo te prace zazwyczaj wykonywane są przez osoby z Azji Wschodniej. I ja wiem, jak to brzmi, natomiast no, taka jest prawda. Ci ludzie przyjeżdżają tutaj do Dubaju w poszukiwaniu lepszego życia i o ile takie prace po powiedzmy 12 godzin dziennie, po 6 dni w tygodniu, 7 dni w tygodniu są czymś, co z naszej europejskiej perspektywy po prostu nie mieści się w głowie i w życiu byśmy się na coś takiego nie zdecydowali, nie w takich warunkach, nie za takie pieniądze i tak dalej, i tak dalej, to paradoksalnie, patrząc na to z perspektywy osób pochodzących z innych krajów, o wiele mniej rozwiniętych niż Polska, to są wciąż lepsze warunki niż to, na co oni mogą liczyć u siebie w domu. I ja wielokrotnie rozmawiałam właśnie z osobami, które tutaj pracują na budowach, czy z osobami, które tutaj są ochroniarzami, z panami taksówkarzami. I wiele z tych osób mówiło mi, że oni starali się dostać wizę do Europy, natomiast jej nie dostali. Więc ten Dubaj i te warunki pracy były dla nich wciąż czymś lepszym niż to, co oferował im ich własny kraj. I pamiętajmy tutaj też o tym, że siła nabywcza pieniądza w ich krajach jest zupełnie inna od tego, co my znamy z Europy. Więc to, co dla Europejczyka byłoby bardzo słabą wypłatą, dla nich jest wypłatą okej, dla nich jest wypłatą, która pozwala ich rodzinom na lepsze życie i oni te pieniądze odkładają. Czy oni nie znają warunków zatrudnienia? Czy oni nie wiedzą, że to będzie praca przez wiele godzin dziennie, przez 6-7 dni w tygodniu? Czy oni nie wiedzą, że będą mieszkali też z innymi ludźmi w zakwaterowaniu? Oni oczywiście, że sobie zdają z tego sprawę. Kiedy jeszcze pracowałam w Emirates, to były takie destynacje, specjalnie tutaj nie mówię, które, bo to jest zupełnie niepotrzebne, natomiast były takie destynacje, gdzie na locie mieliście praktycznie samych mężczyzn. Nie było dzieci, nie było kobiet. 90% pasażerów to byli mężczyźni, którzy tutaj przylatywali do pracy. I oni sobie, nie mówię, że wszyscy, na pewno są osoby, które sobie nie zdają sprawy z tego, że ta praca tutaj będzie naprawdę ciężka, ale wiele z tych osób wie o tym i mimo wszystko się na to godzi, dlatego że u nich w kraju sytuacja jest o wiele, o wiele gorsza, więc mogliby liczyć na podobne warunki lub gorsze warunki, natomiast mówię tutaj stricte o pracy, natomiast byłaby to praca wykonywana za o wiele niższe pieniądze.
I teraz tak, skąd wzięło się to przetrzymywanie paszportu, skoro prawo mówi zupełnie coś innego? Prawo mówi, że nikt nie ma prawa tego waszego paszportu wziąć i sobie go przetrzymywać, jeżeli ma na to ochotę. W Zjednoczonych Emiratach Arabskich naprawdę trzeba bardzo uważać, kiedy podejmujecie jakieś zatrudnienie, bo często pracodawcy piszą w umowie kompletne bzdury. Bzdury, które nie mają absolutnie nic wspólnego z tym, jak wygląda tutaj prawo. To brzmi paradoksalnie, natomiast no, taka jest rzeczywistość, że trzeba mieć oczy i uszy otwarte i jeżeli zobaczycie, że coś w umowie jest nie tak, to od razu musicie powiedzieć potencjalnemu pracodawcy: hej, to nie jest ok, ja się na to nie zgadzam, proszę to zmienić. I tutaj to ministerstwo, o którym wspomniałam wcześniej, bardzo zachęca do tego, że w momencie, kiedy wy widzicie, że coś w umowie jest niezgodne z prawem, to macie prawo i obowiązek zgłosić to od razu do władz, żeby władze po prostu się tym zajęły. Przetrzymywanie paszportów to jest temat, który mnie kiedyś też bardzo interesował, bo zupełnie nie rozumiałam tej koncepcji, nie rozumiałam, skąd się to w ogóle bierze. I ktoś mi to wytłumaczył. To jest coś, z czym ja się nie zgadzam, natomiast takie było wytłumaczenie. Koszt ściągnięcia pracownika do Dubaju jest bardzo wysoki. Pracodawca zazwyczaj pokrywa koszt przelotu takiej osoby. Pracodawca pokrywa również koszty wizy, które wynoszą około 10 tysięcy dirhamów albo prawie 10 tysięcy dirhamów. No i zdarzało się wiele takich przypadków, że ludzie przyjeżdżali do Dubaju, podejmowali zatrudnienie, pracodawca płacił za wszystkie te rzeczy, pracodawca pokrywał wszystkie te koszty. Natomiast pracownicy często wychodzili z założenia, że jednak praca im się nie podoba, chcą zrezygnować, więc było wiele takich przypadków, że po prostu zabierali swoje rzeczy i znikali bez słowa, bez okresu wypowiedzenia, bez słowa. I jako że Dubaj i w ogóle Zjednoczone Emiraty Arabskie to jest kraj, który jest stworzony praktycznie w 85% z ludzi przyjezdnych, no to jeżeli taki pracownik wyjeżdżał z tego Dubaju, wsiadał w samolot i znikał, to pracodawca tak na dobrą sprawę nie miał za bardzo możliwości tego, żeby odzyskać swoje pieniądze, bo nie wiadomo było nawet, gdzie tego pracownika później szukać. Więc stąd niektóre firmy, wbrew temu, co mówi prawo, zaczęły wymagać od pracowników, żeby ci pracownicy dawali im paszporty. Natomiast to miało być na takiej zasadzie, że pracodawca ma ten paszport, natomiast jeżeli pracownik chce odejść, no to ma jakiś okres wypowiedzenia i dostaje później ten paszport i może sobie robić, co chce. Albo kiedy pracownik jest zadowolony z pracy, a pracodawca trzyma ten paszport, to w momencie, kiedy ten pracownik na przykład chce lecieć na wakacje, no to Ten pracodawca daje mu te dokumenty. Czy ja się z tym zgadzam? Nie, ja się z tym nie zgadzam. Ja tylko Wam mówię, jakie było tłumaczenie, które kiedyś usłyszałam od osoby, która bardziej interesuje się tym tematem. Kiedy przyleciałam tutaj do Dubaju te ponad 5 lat temu i zaczęłam pracować dla Emirates, powiedziano nam pierwszego dnia, do tej pory to pamiętam, powiedziano nam pierwszego dnia, że nasz paszport jest naszą własnością i żebyśmy nigdy, nigdy nie dali się przekonać, że ktoś inny ma prawo ten paszport przetrzymywać, bo to jest właśnie niezgodne z prawem. To jest temat, który dosłownie dotyka mnie personalnie, dlatego że ja sama kilka dni temu powiedziałam bye bye mojemu nowemu pracodawcy, bo w momencie, kiedy została mi przedstawiona umowa i ja zaczęłam tę umowę czytać, to nie mogłam uwierzyć, że tam są wypisane takie bzdury. Bzdury, które nie mają nic wspólnego z obowiązującym prawem tutaj. Nikt przy zdrowych zmysłach na moim miejscu nie podpisałby tego, co było napisane w tej umowie. Wierzcie mi. Nie ma opcji. I to nie jest pierwszy taki przypadek, bo te ostatnie miesiące to był taki okres, kiedy ja chodziłam na wiele rozmów kwalifikacyjnych i każda z tych rozmów, może nie każda, ale wiele z tych rozmów po prostu mnie szokowały i wymagania pracodawców mnie absolutnie powalały na łopatki. Jeżeli jesteście ciekawi, jakie absurdy pojawiły się w mojej umowie, to było to na przykład była tam na przykład informacja, że nie mogę poprosić banku o wydanie karty kredytowej, jeżeli nie uzyskam na to zgody od mojego pracodawcy. Albo była tam informacja o tym, że jeżeli sama zdecyduję się odejść z firmy przed upływem 2 lat, to oni zastrzegają sobie, że nie mogę być zatrudniona u konkurencji przez kolejne 2 lata. I jeżeli na przykład miałabym jakieś zastrzeżenia co do umowy, byłyby jakieś spory, to w takim wypadku osobą decyzyjną w takim sporze nie jest prawo w Dubaju, nie jest sąd w Dubaju, tylko jest właściciel firmy. I takich kwiatków naprawdę mogłabym mnożyć. Także naprawdę trzeba mieć oczy i uszy otwarte, oczy dookoła głowy, uszy otwarte i musicie znać dobrze prawo tutaj w Dubaju, jeżeli jesteście zainteresowani tym, żeby podjąć tutaj pracę. Jeżeli nie znacie tego prawa dobrze, no to narażacie się na to, że pracodawcy po prostu was zwyczajnie wykorzystają albo podpiszecie coś, czego naprawdę nie chcielibyście przestrzegać. I tak jak Wam powiedziałam wcześniej, Dubaj w mniej więcej 85% To są osoby przyjezdne. <clears throat> Więc nie myślcie, że właścicielami tych firm są osoby lokalne. Okej, może tak się zdarzyć, natomiast powiedziałabym, że niewielka liczba tych firm to są firmy założone przez lokalsów, a w zdecydowanej większości to są ludzie przyjeżdżający naprawdę z różnych krajów świata, którzy są przyzwyczajeni do tego, że w ich krajach obowiązują takie i takie i takie, takie, takie reguły, więc oni nie przejmują się za bardzo tym, co powie to prawo tutaj w państwie, tylko nakładają gdzieś tam swoje regulacje, swój regulamin na was. Często jest to regulamin po prostu absurdalny. Ale z racji tego, że do Dubaju naprawdę przeprowadza się niesamowita liczba osób, naprawdę, nie wiem, 150 tysięcy, tak już Wam powiedziałam to kilkukrotnie w różnych filmach, ale to jest liczba około 150 tysięcy rocznie, z tego co pamiętam, to pracodawcy często wychodzą z założenia, że nawet jeżeli dadzą, za przeproszeniem, gówniane warunki pracownikowi, to pracownicy i tak się znajdą. Plus pamiętajcie, że tutaj naprawdę duży procent osób mieszkających w tym kraju to są osoby przyjeżdżające z naprawdę biednych krajów. Więc dla nich często przyjęcie warunków, które dla Europejczyka byłyby nie do zaakceptowania, są jedynym sposobem na to, żeby się utrzymać albo żeby wyżywić swoją rodzinę. Natomiast z mojej perspektywy wygląda to tak, że Dubaj stara się z tym walczyć, Dubaj tego nie akceptuje, a to Ministerstwo Zasobów Ludzkich i Emiratyzacji, jeżeli pamiętam dokładnie tłumaczenie, mówi wprost, raportujcie to, bo to jest niedopuszczalne. Natomiast wiele osób, które mają nóż na gardle, które muszą wykarmić swoją rodzinę, które muszą się utrzymać i zapłacić swoje rachunki, nie raportują, tylko godzą się na podpisanie czegoś, co jest ciężkie do zaakceptowania. To chyba tyle w dzisiejszym filmie. Dajcie mi znać, co wy na ten temat myślicie. Moje zdanie jest takie, że ja absolutnie się nie zgadzam z wieloma praktykami, które tutaj są jeszcze niestety dość powszechne. I życzę sobie tego, żeby właśnie Zjednoczone Emiraty Arabskie dołożyły naprawdę wszelkich starań, żeby wyłapać te firmy, które nakładają swoje absurdalne prawo. Dziękuję Wam bardzo, że dzisiaj byliście ze mną. Widzimy się za tydzień we vlogu, który właśnie idę kleić. Do zobaczenia.